Dzień dobry, nazywam się Damian Miros. W firmie Microsoft zajmuję się prowadzeniem szkoleń z aplikacji wchodzących w skład pakietu Office trzysta sześćdziesiąt pięć. Dzisiaj poruszymy temat aplikacji OneNote. OneNote występuje w kilku odsłonach, a każda z nich dostosowana jest do różnego rodzaju działań. I tak mamy OneNote Online oraz OneNote w Teams i OneNote dla Windows dziesięć. Aplikacja OneNote dla Windows dziesięć jest automatycznie zainstalowana na każdym komputerze z systemem Windows dziesięć, więc każdy użytkownik może z niego korzystać bez potrzeby instalacji całego pakietu Office trzysta sześćdziesiąt pięć. Aplikacja ta jest również kompatybilna ze wszystkimi urządzeniami i wygląda podobnie na laptopach, tabletach i telefonach. Aby uruchomić aplikację, w polu wyszukiwania lub w menu Start znajdujemy aplikację OneNote for Windows dziesięć. Jeżeli wcześniej korzystaliśmy już z aplikacji, to powinien otworzyć się ostatni notes, który używaliśmy. Jeżeli nie, to zostaniemy poproszeni o utworzenie nowego notesu. Po wykonaniu tej czynności możemy rozpocząć tworzenie notatek. W oknie głównym mieści się przestrzeń na notatki, a także spis sekcji i stron utworzonych w ramach danego notesu. W moim przypadku sekcje i strony są po lewej, natomiast można to zmienić w ustawieniach w taki sposób, aby wyświetlać ten spis na przykład po prawej stronie. Na górze mamy również narzędzia do edycji. Pierwsza sekcja oraz strona w nowym notesie tworzone są automatycznie. Jedyne, co musimy zrobić, to nadać tytuł naszej nowej stronie, co właśnie teraz uczynię. Jeżeli chcemy zmienić nazwę sekcji, do której należą dane strony, klikamy prawym przyciskiem w nazwę sekcji, a następnie wybieramy Zmień nazwę. W tym menu możemy również zmienić kolor sekcji. Aby zmienić kolor, klikamy również prawym i wybieramy menu kolor sekcji. Ustalamy teraz nasz kolor. Gdy mamy już spersonalizowaną naszą pierwszą sekcję oraz stronę, możemy przejść do dodawania notatek. Notatki w OneNote wpisujemy w tak zwanych kontenerach. Oznacza to, że każdy tekst, który wpiszemy, ląduje właśnie w takich ramkach, które można później swobodnie przenosić po całej przestrzeni danej strony. Ramki te możemy również kopiować wraz z zawartością oraz udostępniać wybranym osobom. Aby skopiować treść w danej ramce, wystarczy kliknąć prawym przyciskiem na górną belkę ramki i wybrać opcję kopiuj, kopiuj albo kopiuj link do akapitu w celu udostępnienia tej ramki na zewnątrz.
Ogromną zaletą OneNote jest właśnie łatwość udostępniania poszczególnych elementów. Możemy udostępnić innym nie tylko wybrany akapit czy kontener, ale również całe strony lub sekcje. Aby to zrobić, wystarczy wybrać opcję Kopiuj link do po kliknięciu w odpowiednią zawartość. I teraz klikam prawym przyciskiem w naszą nową stronę i z tego menu mogę wybrać Kopiuj link do strony. To samo mogę zrobić z moją pierwszą sekcją. Z tym, że wybieram tutaj Kopiuj link do sekcji. Oprócz standardowych narzędzi do wpisywania tekstu mamy do dyspozycji również możliwość wstawienia różnego rodzaju zawartości. Na karcie Wstawianie mamy dostępne takie elementy jak tabela, plik, wydruk, obrazy, link czy możliwość nagrania dźwięku. OneNote umożliwia tworzenie notatek głosowych, które będą gotowe do odtworzenia bezpośrednio w aplikacji. Stworzę teraz taką szybką notatkę głosową, naciskając po prostu dźwięk. W tym momencie dźwięk jest od razu nagrywany. Po nagraniu całej notatki głosowej klikam w pozycję Zatrzymaj z górnej belki poleceń. Taka notatka jest gotowa do odtworzenia na wszystkich urządzeniach bezpośrednio z aplikacji. Bardzo ciekawą funkcją jest również wstawianie zapisu matematycznego, szczególnie przydatnego na studiach lub w szkole. Instrukcja wstawiania zapisu matematycznego zostanie wyświetlona po kliknięciu w pozycję Zapis matematyczny pod kartą Wstawianie. Możemy również skorzystać z opcji Równanie, dzięki której wstawimy gotowe elementy do naszego równania matematycznego. OneNote jest również bardzo dobrze przystosowany do pracy na urządzeniach mobilnych z ekranami dotykowymi. Najbardziej przydatną funkcją podczas pracy na tablecie może okazać się możliwość rysowania oraz zamiany pisma odręcznego na kształt lub zapis matematyczny, o którym mówiłem wcześniej. Możemy skorzystać z tych funkcji, nawet jeżeli nie posiadamy ekranu dotykowego. Narzędzia te znajdują się na karcie Rysowanie. Używając funkcji pismo odręczne na kształt, możemy bardzo łatwo wstawić figurę danego rozmiaru w konkretnym miejscu. Warto pamiętać o tym, aby zaznaczyć rysuj za pomocą myszy lub dotyku i teraz możemy wstawić interesującą nas figurę. Jak widać, e, narzędzie zamieniające pismo odręczne na kształt stworzyło nam z tej figury idealne koło. W ostatniej karcie widok możemy dostosować wygląd strony w notesie. Możemy tu stworzyć stronę z zeszytu w kratkę lub w linię, korzystając z opcji liniatura. Do wyboru jest kilka poziomów zagęszczenia linii lub kratek.
Dodatkowo możemy w tym miejscu ustawić kolor strony, odzyskać usunięte notatki, co widać w tym miejscu, lub odtworzyć proces tworzenia danej notatki. W tym celu używamy polecenia odtwórz. Po kliknięciu odtwórz i wybraniu ponowne odtwarzanie wszystkiego na stronie, zobaczymy, w jakim miejscu i w jakiej kolejności została stworzona nasza notatka od samego początku. Aplikacja OneNote bardzo dobrze integruje się z Teams oraz Outlook, ponieważ wzbogaca ona te aplikacje o dodatkowe funkcje. Dzięki OneNote Online możemy utworzyć notes udostępniony, który mogą wykorzystać wszyscy członkowie naszego zespołu w aplikacji Teams. Aby to zrobić, przechodzimy w aplikacji Teams na wybrany kanał naszego zespołu, a następnie klikamy ikonę plus, czyli dodaj kartę w górnej części okna konwersacji. Teraz wybieramy typ karty OneNote i ustalamy, czy chcemy stworzyć nowy notes, czy dodajemy już istniejący. Ja dodam utworzony dziś mój pierwszy notes. Po kliknięciu Zapisz zostaniemy przeniesieni do notesu, który właśnie przed chwilą edytowaliśmy. Będą mieć do niego dostęp również wszyscy członkowie naszego zespołu. Dzięki natomiast integracji z Outlookiem możemy wstawić podsumowanie spotkania oraz bieżące notatki i ustalenia. Aby tego dokonać, wystarczy przejść do karty Wstawianie i wybrać opcję Szczegóły spotkania. Następnie z menu po prawej stronie wybieramy spotkanie, które chcemy wstawić i gotowe. Jeżeli spotkania, które chcemy wstawić, nie pojawią się po prawej stronie, wyświetli się na pewno monit o zalogowanie się. Trzeba tutaj zalogować się dokładnie tym samym kontem, z którego obsługujemy naszą pocztę. Ja wybieram spotkanie podsumowujące i jak widać automatycznie zawartość wstawiła się w kolejnym kontenerze. Proszę zobaczyć, że takie kontenery mogę dowolnie sobie przenosić i ustawiać tak, aby wszystko było poukładane w taki sposób, w jaki mi jest to wygodne. Teraz możemy już notować to, o czym rozmawiamy w czasie rzeczywistym przez wiele osób jednocześnie. Na koniec proponuję zapoznać się z ciekawą funkcją umożliwiającą otagowanie poszczególnych akapitów. Wróćmy teraz do aplikacji OneNote i przejdźmy na zakładkę Narzędzia główne.
W tym miejscu, w górnej środkowej części ekranu, mamy do dyspozycji tak zwane tagi typu na przykład zadanie do wykonania, ważne lub pytanie, co pozwoli odpowiednio oznaczyć wybraną przez nas zawartość. Takie tagi wstawiane są zaraz obok konkretnego tekstu, nad którym pracujemy. Również OneNote umożliwia wyszukiwanie treści przypisanych do konkretnych tagów. Dodatkowo warto też podkreślić, że w aplikacji OneNote mamy do dyspozycji funkcję Powiedz mi, co chcesz zrobić. Jest ona dostępna w prawym górnym rogu pod ikonką żarówki. Tutaj możemy po prostu wpisać akcję, którą chcemy wykonać, a OneNote sam podpowie nam najodpowiedniejszy sposób, aby to zrobić. Dzięki połączeniu OneNote z Outlookiem, Teams oraz To Do mamy do dyspozycji solidną platformę do współpracy, dzięki któremu te aplikacje świetnie się uzupełniają i dają naszemu zespołowi pełną przestrzeń do bezproblemowej współpracy. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, nazywam się Damian Wróblewski, w firmie Microsoft zajmuję się prowadzeniem warsztatów z Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć. W dniu dzisiejszym skupimy się na aplikacji To Do. Jest to kolejny element Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć. Jest to aplikacja do inteligentnego planowania dnia swojej pracy, służy do zarządzania listą naszych zadań do wykonania, a dzięki aplikacji mobilnej mamy do niej szybki dostęp i zawsze mamy naszą listę zadań przy sobie. Przejdźmy w takim razie do Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć i do naszej aplikacji To Do. Proszę zauważyć, na panelu głównym, y, To Do po lewej stronie mamy Mój dzień. Jest to inteligentna zakładka i w tej zakładce będą pojawiały się wszystkie zadania, które chcemy wykonać w dniu dzisiejszym. Ważne, tu będą znajdowały się wszystkie zadania oznaczone gwiazdką. Będą to zadania bardzo ważne, które musimy wykonać w trybie natychmiastowym. Zaplanowane. Jest to zbiór zadań zaplanowanych na konkretny dzień z aplikacji To Do oraz z naszego planera. Czyli jeżeli mamy konkretnie tutaj zaplanowane jakieś zadania między dwudziestym piątym lipca a dwudziestym dziewiątym lipca, to te zadania będą się tutaj pojawiały. Jeżeli jest coś później, to oczywiście tu są daty tak jakby, jakby późniejsze. W ten sposób to, to działa. <clears throat> Kolejną zakładką są przydzielone do, dla Ciebie, tak? Przydzielone do Ciebie. Jest miejscem, w którym mamy dostęp do wszystkich zadań przydzielonych dla nas w aplikacji Planner. Możemy nim zarządzać z jednego miejsca, jakim jest aplikacja To Do, więc nie musimy wychodzić z aplikacji To Do do Planera, żeby zobaczyć, jakie mamy zadania do wykonana, wykonania i jakie zostały nam przydzielone właśnie za pomocą tutaj Planera. Mamy oflagowane wiadomości e-mail. Tu znajdują się wszystkie oflagowane maile z naszego Outlooka, czyli dzięki temu nie zapominamy odpowiedzieć na danego maila i automatycznie wchodzi to w zbiór naszych zadań tutaj do wykonania, a zadaniami są po prostu miejscem tutaj na wprowadzanie poszczególnych zadań, które mamy wykonać tak na co dzień, czy są one zaplanowane na jakiś późniejszy dzień. Niżej mamy możliwość dodawania nowych list. Jeśli oczywiście jest to, jest to konieczne, umożliwia to nam rozszerzanie i podział na różne rodzaje zadań. Na przykład no, chciałbym teraz utworzyć listę, w której będę dodawał zadania, jakie ma wykonywać mój zespół. Więc wprowadzam sobie listę o nazwie zadania mojego zespołu i klikam Enter. Już jest utworzona pierwsza lista. Na przykład chciałbym utworzyć też sobie listę zadania codzienne i Enter. Nową listą będzie może o, zakupy, tak? Tą listą będę mógł się podzielić również z moją rodziną i będziemy mogli wspólnie odhaczać to, co dana osoba ma kupić. Proszę zobaczyć, utworzyłem sobie trzy listy, tak? Mogę przejść teraz sobie do zadań, zadania codzienne, które ja będę wykony-, wykonywał. Na przykład pierwszym zadaniem, które będę chciał sobie zaplanować, to jest przygotowanie raportu za miesiąc lipiec, tak? Przygotowanie za miesiąc lipiec. Klikamy Enter. Takie zadanie zostało już tutaj dodane. Jeżeli chciałbym dodać kolejne, na przykład będzie to oferta dla dla klienta X. Znowu dodałem. Ale proszę zobaczyć, żeby utworzyć pewną ofertę, ja muszę zrobić pewne kroki, żeby ją przygotować. Więc chciałbym jeszcze coś więcej tutaj dodać, nie tylko wpisać zadanie oferta dla klienta X, tylko jeszcze dodać jakieś kolejne informacje. Aby to zrobić, musimy po prostu w to zadanie kliknąć. Po prawej stronie otworzy nam się szereg jeszcze możliwości. Proszę zobaczyć, między innymi mogę dodać poszczególne kroki, czyli aby utworzyć tą ofertę, muszę najpierw wyszukać produkty. Wy, wyszukać produkty, jakie będą dla mojego klienta najlepsze, tak? Następnie muszę sprawdzić ceny. I następnie porównanie też y, mogę zrobić takie oferty z jakąś konkurencją, tak? Żeby moja oferta jednak wygrała. Po... O. Proszę zobaczyć, że już to zadanie wygląda o wiele lepiej, tak? W prawym górnym rogu mam możliwość oznaczenia, że jest ono ważne, tak? Proszę zobaczyć, to jest to po lewej stronie, co dla Państwa omawiałem. Jeżeli to zaznaczę, to również tu po lewej stronie poda, pojawi się jedno zadanie ważne. Następnie mogę dodać, dodaj do widoku mój dzień, tak? Mogę takie zadanie dodać do mój dzień, jeżeli mia- miałbym wykonać to dzisiaj. Mój dzień to jest taka nasza tablica, czyli przyklejamy wszystkie zadania, które chcemy sobie dzisiaj je wykonać, jakie, co, co, co musimy przeprowadzić, jakie działania musimy przeprowadzić, więc od tego jest tablica mój dzień. Więc też do mojego dnia to dodaję, bo muszę taką ofertę przygotować. Dodatkowo każde zadanie ma możliwość ustawienia przypominania, czyli mogę sobie ustawić przypom- przypomnienie na przykład później tam gdzieś o dwudziestej, tak? Czy jutro o godzinie dziewiątej rano, w zależności jak chcę. Mogę jeszcze ewentualnie dodać termin wykonania takiego zadania, czyli mogę na przykład ustawić, że na jutro takie zadanie ma zostać jakby wykonane. Mogę utworzyć takie zadanie cykliczne, czyli ono będzie się jakby powtarzać. Mamy niżej również możliwość wyboru jakiejś kategorii, tak, w zależności jak chcemy, dodania jakiegoś pliku. Mogę dodać załącznik z Excelem, z Wordem, z PowerPointem, tak? Mogę na przykład podpiąć sobie tutaj Worda, w którym będę już tą ofertę jakby przygotowywał, tak? Więc w ten sposób można sobie nad takimi zadaniami, na takich zadaniach pracować i proszę zobaczyć, że niżej jest możliwość dodania, dodania i zrobienia jakiejś notatki, tak? Czyli przy każdym zadaniu możemy taką notatkę sobie zrobić. Jeżeli wszystko mam już utworzone, mogę tu ewentualnie, jeżeli wykonam jakieś zadanie, tak, odznaczam je po kolei. Proszę zobaczyć, że to mogę zrobić z każdym moim zadaniem. To samo na przykład z listą zakupową, tak? Mogę dodać kolejne zadania, czyli nie wiem, kupić mąkę, sól, mleko i tak dalej, i tak dalej. Plus dodatkowo na górze, w prawym górnym rogu jest możliwość udostępniania konkretnej listy. Czyli mogę listę taką zakupową udostępnić do mojej, do mojej żony, tak, do mojej córki, syna, którzy też ewentualnie mogą jakieś zakupy zrobić. Ale proszę zobaczyć, to jest taki przykład bardziej na co dzień, do, do naszego życia. Ale jeśli chodzi o pracę, to proszę zobaczyć, mam taką listę jak zadania mojego zespołu. I w tym, w tych zadaniach zespołu ja mogę utworzyć sobie właśnie listę dla mojego zespołu. Czyli na przykład mają przygotować treść na stronę, tak? Dodatkowo nagranie webinaru, żeby później ten webinar też na tej stronie jakby zamieścić. Również tutaj będzie może poprowadzenie jakiegoś spotkania, tak? Ktoś musi poprowadzić jakieś spotkanie, czyli poprowadzenie spotkania. I proszę zobaczyć, ja taką listę zadań znowu dodaję. Tu mogę w notatkach ewentualnie wstawić, dla kogo takie zadanie jest, albo po prostu jest to takie wspólny nasz notes z zadaniami mojego zespołu, czyli oni mogą też cały czas widzieć, kontrolować, co się dzieje. Jeżeli jednak korzystamy z planera, to wybieramy tak planera i tam dajemy, jakby przydzielamy zadania dla naszego zespołu. Proszę zobaczyć, na górze, aby właśnie komuś przekazać taki, to, to nasze to do, tą listę zadań do wykonania, na górze jest opcja udostępnij. Wchodzimy w opcję udostępnij, następnie utwórz link do zaproszenia i mogę zaprosić jakby pocztą e-mail albo skopiować link i na przykład w Teamsach w naszym zespole wstawić taki link dla wszystkich, tak, żeby od razu oni mieli do tego, do tego dostęp. Później oczywiście takim dostępem możemy zarządzać, tak, zarządzać dostępem. Mogę zatrzymać udostępnianie, wtedy nikt nie będzie mógł jakby tutaj do tej listy, do tej listy się dostać. Proszę zobaczyć, że To Do jest naprawdę bardzo prostą tutaj aplikacją.
Ale ma ono bardzo wiele funkcjonalności, takie jak to oflagowanie. Na co dzień na pewno Państwu się zdarza to, że siedzimy, czytamy me- maile. Są niektóre maile, które są trudniejsze i wymagają większego skupienia, aby skupić się i dobrze jakby na tego maila odpisać, tak? Więc wtedy możemy je oflagować i pamiętajmy, że one nam trafiają później do To Do, więc mamy jakby taki zbiór tych wszystkich naszych pozapisywanych rzeczy na później. To samo się tyczy przydzielone do Ciebie. Proszę zobaczyć, ja mogę sobie wejść, zobaczyć w to zadanie, mogę otworzyć tak to zadanie bezpośrednio tutaj też w planerze, żeby wprowadzić tutaj jakieś jakieś zmiany. Również mam notatkę, która też powstała w planerze. Mogę ją również z tego miejsca, proszę zobaczyć, edytować, tak? Więc w taki sposób, w taki sposób to wygląda. A tablica Mój Dzień to, tak jak wspominałem Państwu, to są rzeczy, które chcemy wykonać tak dzisiaj. To, co mamy zamiar zrobić, czyli przy każdym zadaniu, na przykład tu mamy zadania mojego zespołu, ja mogę dać, na przykład przygotować treść na stronę, wejść w to zadanie i wybrać dodaj do e, widoku Mój Dzień, tak? I wtedy mam już dwa zadania jakby na mojej tablicy z mojego dnia do, e, tutaj do wykonania. Proszę też zauważyć, że mogę taką listę sobie po prostu zwyczajnie wydrukować, tak? Więc mogę później ją przedstawić komuś, tak, na jakimś spotkaniu, jakie zadania wykonałem, co zrobiłem, chyba że robię ro-, rozpis jakiś, jakichś zadań, więc jest to naprawdę bardzo fajna, prosta aplikacja, a co więcej, jest ona dostępna właśnie na telefony, więc w szczególności polecam Państwu, żeby pobrać sobie taką aplikację na nasz telefon, z racji tego, że mamy ją zawsze przy sobie. Jeżeli przyjdzie nam coś do głowy, odpalamy To Do na telefonie, dodajemy konkretne zadanie, tak, i y, możemy ustawiać sobie, proszę zobaczyć, te, te przypomnienia, tak? Te przypomnienia są naprawdę bardzo fajne, można wybrać konkretną datę i godzinę, więc, więc naprawdę Państwu w szczególności tak polecam do takiej pracy, pracy codziennej z samym sobą tak naprawdę. Ja serdecznie dziękuję Państwu za uwagę i życzę miłego dnia.